Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagożką, tworzę blog Tylko dla Mam. Witam Was z mojego fotela, najwygodniejszego na świecie, w którym najbardziej na świecie lubię siedzieć i opowiadać o ciekawych książkach. A dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o siedmiodniowej kolekcji rzeczy ważnych. Niepozorna, zeszytowa bym powiedziała, książka. I nie bez powodu ona jest niepozorna i zeszytowa, ale może zacznę od tego, żeby Wam powiedzieć, jaki jest pomysł na treść tej opowieści. I ja myślę, że tak celować będziemy w wiek 8-12 lat. Poznajemy tutaj dziewczynkę, która rozmawia z tatą o jego kolekcji, o tym, że on jak był młody, to coś tam zbierał i że fajnie jest kolekcjonować rzeczy. I wspólnie zastanawiają się nad tym, co ona mogłaby kolekcjonować. Kiedyś zbierało się puszki albo znaczki, no dzisiaj już to jest stare i niemodne. Warto by było kolekcjonować coś innego. Tylko właśnie co? Dziewczynka sama wpada na pomysł, że będzie kolekcjonować ważne rzeczy, z jej punktu widzenia ważne rzeczy. I generalnie jest to książka o byciu człowiekiem wrażliwym i książka ucząca wdzięczności. Coś, co jest rzadkim tematem w książkach, zwłaszcza kierowanych do grupy wiekowej 8-9+. Wdzięczność za to, co mamy dookoła, co nas spotyka każdego dnia i uważność. Przyglądamy się sobie, przyglądamy się światu i naszym bliskim. I w ogóle czytamy całą tę opowieść jakby z jej perspektywy, troszkę jakbyśmy czytali jej pamiętnik, jej wspomnienia, bo to jest jej zeszyt. Czytamy tutaj, co ona postanowiła sobie wpisać do tej kolekcji, a w ogóle ona to wszystko postanowiła zrobić na próbę, dlatego jest tytuł Siedmiodniowa kolekcja. Postanowiła sprawdzić, czy przez 7 dni uda jej się znaleźć jakąś ważną rzecz i zebrać do swojej kolekcji, czyli spisać w swoim zeszycie. I udało jej się to znakomicie. Jednego dnia ona sobie zaplanowała, że to będzie tęcza, ale tęcza się nie pojawiła, więc już się zapowiadało na to, że będzie powód, żeby się złościć, a nie powód, żeby sobie dopisać coś do kolekcji. No ale jak się tak człowiek rozejrzy uważnie, to po burzy można spotkać mnóstwo pięknych rzeczy i jeśli nie jest to tęcza, czyli coś, co sobie zaplanowaliśmy, może to być coś innego, co nam się będzie podobało, co będzie dla nas ważne, za co jesteśmy wdzięczni. Innym razem, bardzo mi się podoba ten przykład, to jest piosenka, która chodzi mamie po głowie i mama nuci cały czas tę jedną piosenkę. I dla dziewczynki to jest ważna rzecz, którą sobie zapisała w tym dniu w swoim zeszycie. I to jest taki piękny pomysł na to, żeby kolekcjonować, wiecie, wspomnienia, bo każdy pewnie gdzieś tam ma w głowie takie wspomnienie osoby bliskiej, czy to przyjaciel, czy to właśnie rodzina, która albo lubi nucić jakąś jedną piosenkę, albo ma jakieś tam swoje powiedzonko i z tym kojarzymy kogoś, kogo lubimy albo kochamy, więc to jest rzecz ważna do zapisania w takim zeszycie.
I czytamy tutaj o tych 7 dniach. Jej się udało tutaj zapisać coś ważnego i ciekawego. Przy okazji udało jej się zrobić różne dobre rzeczy dla innych. I to jest też taki fajny pomysł, żeby pokazać naszym dzieciom, że nie trzeba się wspinać na najwyższe góry i lecieć dookoła świata, żeby zrobić coś dobrego lub miłego dla innej osoby. A jeszcze, co mi się bardzo podoba, to tył, czyli zobaczcie, tutaj jest przód, myk i odwracamy zeszyt, który teraz należy do czytelnika. Można tu sobie wpisać imię i nazwisko i założyć od razu własną kolekcję rzeczy ważnych. Są tutaj czyste kartki, w których tak jak nasza główna bohaterka, my jako czytelnicy możemy zapisywać i kolekcjonować swoje ważne rzeczy. Książka jest cienka, taka właśnie, żeby wrzucić do plecaka szkolnego, zabrać ze sobą wszędzie, bo wszędzie można zdobyć coś do swojej kolekcji rzeczy ważnych. Świetny pomysł, prawda? Nazywam się Anna Jankowska. Kabel mam na wierzchu. Jestem pedagogiem, tworzę blog tylko pedagożką. Pedagożką. Tworzę blog tylko dla mam, gdzie dużo rozmawiamy o wychowaniu wspierającym. A w grupie Sama też piszę książki dla dzieci. Dobrze. Prowadzę blog tylko dla mam. I prowadzę blog tylko dla mam.